Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. Tematem tego filmu jest ten dowód, który znajduje się tutaj na tablicy. Czego będziecie potrzebować, aby policzyć z nami to zadanie? Wystarczy Wam kartka papieru, coś do pisania, ewentualnie tablice maturalne lub też matematyczne i możemy rozpoczynać. Moi drodzy, w dzisiejszym odcinku chcielibyśmy wykazać, że zachodzi tego typu równość. Po lewej stronie mamy sumę dwóch kosinusów, mamy tutaj pi piąte oraz 3 piąte pi. Jak się za to zabrać? No więc przede wszystkim zaczynamy od lewej strony, czyli przeprowadzamy ten dowód, wykazując po prostu, że lewa strona jest równa 1 druga. I na początek zastosujemy tutaj wzór, własność, którą zapisałam po prawej stronie. Ona dotyczy sumy kosinusów pewnych kątów. One mogą być takie same, mogą być różne, nie ma znaczenia, ale chodzi o to, że jeżeli mamy tutaj kosinus alfa plus kosinus beta, to możemy zapisać to później jako 2 razy kosinus i zauważcie, że tu następuje dodawanie naszych kątów i dzielenie przez 2 i potem mamy odejmowanie tych kątów i dzielenie przez 2. I to wszystko jest tutaj oczywiście połączone mnożeniem. No więc, moi drodzy, w naszym przypadku alfa wynosi pi piąte, beta wynosi 3 piąte pi, więc możemy się zabierać tutaj za użycie tej naszej własności. Czyli mamy tak, na początku mamy dwójkę razy. I teraz tak, kosinus zostaje i mamy tak, alfa plus beta, czyli mamy pi piąte plus 3 piąte pi, to są, moi drodzy, 4 pi przez 5, bo tu mamy ten sam mianownik i mamy 3 pi dodać pi, czyli to są 4 pi i to dzielimy przez 2, bo tutaj mamy dwójeczkę we wzorze i mamy tutaj kosinus alfa minus beta, czyli mamy pi piąte, czyli tak naprawdę 1 piąta pi minus 3 piąte pi, czyli 1 piąta minus 3 piąte, to są, moi drodzy, minus 2 piąte pi i to też dzielimy przez 2. I co z tym dalej zrobić? Przede wszystkim pozbędziemy się na początek tutaj tego minusa. Dlaczego? Funkcja, znaczy dlaczego? Po pierwsze dlatego, że po prawej stronie nam ten minus jest niepotrzebny. Po drugie wykorzystamy własność funkcji cosinus, która mówi, że jeżeli mam cosinus minus x, to funkcja cosinus zjada mi tego minusa i wówczas jest równa cosinus x bez minusa. Funkcja cosinus jest funkcją parzystą, stąd ta własność, czyli dla xów i dla minus xów jest taka sama, jeżeli chodzi o wartości. I teraz tak, czyli możemy sobie zapisać, że to jest po prostu 2 cosinus. I teraz tak, tu, moi drodzy, ta dwójka i ta czwórka się skrócą, czyli będziemy mieć 2 piąte pi.
I ten minus zostanie zjedzony i ta dwójka z tą dwójką się skrócą. Czyli będzie cosinus 1 piąta pi, czyli po prostu pi piąte. Dalej nie widzę tej jednej drugiej, którą mam mieć udowodnioną, dlatego teraz uciekam się do kolejnego przekształcenia. Mianowicie każdy z tych kosinusów, ten oraz ten, chcę rozpisać według pewnego przekształcenia. Mianowicie chcę go zapisać w formie sinus 2 alfa przez, moi drodzy, 2 sinus alfa. Czyli chcę je poszerzyć tak jakby. Za chwilę zobaczycie dlaczego, ale korzystam z tego przekształcenia, moi drodzy, dlatego że jeżeli wstawicie sobie za sinus 2 alfa to, co mamy tu, czyli 2 sinus alfa cosinus alfa, to co się okazuje? Że ja mogę po skróceniu 2 sinus alfa dostać kosinusa, czyli to przekształcenie nie jest takie, że ono mi zaburza to, co mam tutaj, tylko ono mi przedstawia to inaczej, a w dalszym ciągu to będzie równe sobie. Pamiętajcie o tym, że jeżeli coś robicie z wyrażeniem, to musicie zrobić tak, żeby jakby ono było cały czas takie samo, tylko inaczej zapisane. Tak jak tutaj, czyli dalej będzie kosinus. I naszym alfa w tym wypadku będzie 2 piąte pi, a w drugim będą 1 piąta pi. I teraz idziemy dalej, czyli ta dwójka z przodu zostaje. I teraz idąc tym tropem zapisuję kosinus 2 piąte pi w ten sposób. Czyli mam w liczniku sinus 2 alfa, moje alfa to jest to, czyli to będzie 4 pi przez 5, bo mam 2 razy, czyli 2 razy 2 jest 4 pi przez 5. I na dole mam 2 sinus alfa, a moje alfa zostaje takie, jakie jest, czyli 2 pi przez 5. I to samo robię z drugim wyrażeniem, czyli będę miała w liczniku sinus 2 alfa, tylko moje alfa to jest 1 piąta pi, czyli to będą po prostu 2 pi przez 5. I na dole mam mieć 2 sinus alfa, czyli sinus i tu jest pi piąte. I myślę, że już niektórzy z Was coś widzą, mianowicie to, że tutaj mi się coś skraca. Przede wszystkim te dwójki mi się zredukują, to jest rzecz taka tu ciekawa też. I tu mi się redukuje sinus 2 piąte pi i tu mi się redukuje. Z czym zostaje? Na pewno będę miała jedną drugą, bo ta dwójka z tego mianownika mi nie ucieka nigdzie. I w liczniku zostaje mi sinus. Tutaj sobie zapiszemy tą jedynkę, żeby nam miejsce ten. I mamy tutaj 4 pi piątych i tutaj mi zostanie sinus 1 piąta pi.
I co z tym dalej, moi drodzy, zrobić? No ktoś powie, w dalszym ciągu nie mam jednej drugiej. No dobra, ale przyjrzyjcie się teraz temu. Co ma wspólnego ten sinus z tym sinusem? Jeżeli przyjrzycie się ich argumentom, to zauważycie, że, prawda, pi piąte ma dużo wspólnego z 4 piąte pi, prawda? Bo jeżeli ja, znaczy może nie tyle tutaj są równe, tylko jeżeli ja wezmę od pi, odejmę pi piąte, to dostanę 4 piąte pi. O, w taki sposób. I zobaczcie, jednocześnie tutaj mam jeden argument i drugi argument. I piszę to dlatego, że pi minus pi piąte, pi minus alfa to są już wzory redukcyjne. Czyli we wzorach redukcyjnych mamy 2pi minus alfa, pi drugie minus alfa, 3 drugie pi minus alfa i mamy też pi minus alfa. Czyli mogę zapisać to w taki sposób, że mam 1 drugą razy sinus pi minus pi piąte, bo w dalszym ciągu muszę mieć 4 piąte i tu mam sinus pi piąte. I teraz, moi drodzy, co dalej robię? Co mogę wykorzystać? Mianowicie muszę się cofnąć do tych wzorów redukcyjnych i przypomnieć sobie, w której ćwiartce leży ten kąt. Ten kąt leży w ćwiartce numer 2, bo jest pomiędzy pi drugie a pi. Tutaj może zaznaczymy, że to jest druga ćwiartka. I ja wiem, że w drugiej ćwiartce, w pierwszej wszystkie są dodatnie, w drugiej jest sinus. Czyli mój sinus zostanie dalej sinusem bez żadnego minusa. I ja jakby zjadam to pi i zostaje tutaj mi pi piąte. No więc, moi drodzy, dostaliśmy to, co chcieliśmy, bo mianownik zostaje bez zmian. I co mogę zrobić? Mogę po prostu je skrócić. I dzięki temu dostaję 1 drugą, co jest równe mojej prawej stronie, czyli to, co należało wykazać. No więc, moi drodzy, dosyć ciekawy przykład. Skorzystaliśmy z wielu bardzo interesujących przekształceń. Polecam, jeżeli macie tego typu zadania, spróbować zrobić to w ten sposób. Przeanalizujcie sobie, co tutaj się stało. Jeżeli macie jakąś ciekawą propozycję, zapraszam do kontaktu mailowego, jak inaczej rozwiązać to zadanie. Zachęcam także, moi drodzy, jeżeli macie w waszych archiwach ciekawe zadania z funkcji trygonometrycznych i nie tylko, do przesłania nam, chętnie zaprezentujemy je na kanale. Zachęcam także do polubienia filmu, subskrypcji kanału i słyszymy się w następnym.